Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Kapi, to jest Raid Shadow Legends, od zera do Arbitera, odcinek dwudziesty. Odcinek dwudziesty szczególnie, szczególny, bo tak jak obiecałem, jest trochę więcej fragmentów Irona Brago. Ile więcej, zaraz zobaczycie. Na szybko jakieś tam kropeczki, trochę dziś już było grane. No i co, może zaczniemy od tego, co się w ogóle tutaj zmieniło. Kopalnia na trzecim poziomie. Kryształów niewiele, bo byliśmy już w markecie, może zauważyliście, mamy cały market odblokowany. Za te dodatkowe po lewej stronie płaciło się rubinami, za te po prawej stronie srebrem, także jesteśmy mniej więcej na zero i z jednym, i z drugim. Ale to nic, to się wszystko odrobi. No i zapraszam Was do turniejów. Zakończony jest już turniej areny. I słuchajcie, pierwsze miejsce. <laughs> Pierwsze miejsce, pięć dodatkowych fragmencików Irona Brago. Bierzemy to. Jeszcze inny turniej, Smoka. Udało mi się zrobić. Smok jest tym lochem, który dropi najlepsze artefakty na początek gry. Szybkość, lifesteal, celność, te artefakty, te sety artefaktów. Także bez żadnych skrupułów tutaj lecieliśmy na maksa do tego momentu, gdzie jest fragment Irona Brago. Parę fajnych artefaktów wypadło i udało mi się farmić na dość dalekim poziomie względem przynajmniej tych pająków i Fire Knightów, bo na Dragonie Smoka byliśmy w dziewiątej stacji najczęściej. Dziesiąta raz na jakiś czas skończyła się porażką. No wiadomo, czerwona kategoria Smoka, trochę ciężko. Z jedenastą nie dało mi się jeszcze poradzić, za wysoki poziom, ale nawet ta stacja dziewiąta, możliwość już pięciogwiazdkowych artefaktów. Szkoda, że jeszcze te trzygwiazdkowe czasami wypadały, ale uznałem, że jest ta stacja na tyle ok, żeby te dziewięćset punktów w turnieju zrobić. I co to znaczy? To znaczy, że mamy sto na sto Irona Brago. Na to czekaliśmy, no to przywołajmy go.
Witamy w naszej ekipie Brago Żelazny. Zobaczmy, co robi. Może już się temu przyglądałem, ale zobaczmy. Atakuje jednego przeciwnika, ma dwadzieścia procent szansy na zmniejszenie czasu dowolnego buffa, wszystkich buffów, o jedną turę i obrażenia zależne od obrony. Dobra. Na swojej drugiej umiejętności nakłada sześćdziesiąt procent wzmocnienia obrony na wszystkich naszych bohaterów na trzy tury, z możliwością obniżenia do trzech tur. I wtedy atakuje jednego przeciwnika. Ma siedemdziesiąt pięć procent szans na nałożenie ogłuszenia na jedną turę, siedemdziesiąt pięć procent szans na nałożenie ogłuszenia na dwie tury, jeśli są więcej niż dwa buffy na tym przeciwniku. I im silniejszy przeciwnik teoretycznie, tym lepszy jego stun, który też można do stu procent sksiążkować. Trzecia umiejętność atakuje wszystkich przeciwników i ma pięćdziesiąt procent szansy na nałożenie sprowokowania. Również nakłada osłabienie ataku na wszystkich przeciwników na dwie tury, jeśli Brago jest pod wpływem buffa podniesienia obrony, a jeżeli uda nam się sksiążkować to, no to będzie zawsze. Że jeszcze osłabia atak tak naprawdę na swojej kolejnej umiejętności. I pasyw, który odblokowuje się na trzecim poziomie wyniesienia, to zwiększa o dziesięć procent obronę wszystkich sojuszników, wszystkich zawodników w naszej drużynie. O dziesięć procent jego defa. A jego def będzie potężny. Dodatkowo zwiększa defa, czyli obronę Doom Tower o trzydzieści trzy, trzydzieści cztery procent. Wow! Wow, to jest naprawdę świetny bohater i bardzo mi się, bardzo się cieszę, że udało nam się go zrobić. Tutaj są jego statystyki już na poziomie sześćdziesiątym z sześcioma różowymi gwiazdkami. Zobaczcie, tysiąc pięćset defa, dziewięćdziesiąt dziewięć speedu. No, szok. Jest, jest dobrze, jest dobrze z nim. Dobra, zobaczmy teraz, jakie artefakty nam wypadły z turnieju, bo wygraliśmy jeszcze artefakty z turnieju. Fajne, fajne, fajne i tu się zaczyna. Obrażenia krytyczne na rękawiczkach. Hmm, jeśli uda się skądinąd wziąć sto procent crit rate'u, to, to może fajne, ale na pewno zostaną oczywiście, ale... O, obrona z defense, z defense procentowym. Zbroja z defense procentowym. Świetne, świetne. I również z procentową obroną buty. Mhm, mhm.
No ciekawe, ciekawe, bo powiem wam, że pod Irona Brago, tutaj on jest, już u nas, zastanawiałem się, czy nie użyć właśnie artefaktów Relentless, czyli tych, które wypadały nam z turniejów, ponieważ jego skille nakładają sporo debuffów, sporo też znaczenia ma ten skill, który zwiększa jego defa. Gdyby się udało tutaj dodatkowe tury mieć dzięki setowi Relentless, no to wcześniej by wracały te inne skille też. A dodatkowo potrzebuje on dużo defa, wiadomo, i celności. I zobaczcie, mamy tutaj taką fajną klatę z celnością. Rękawic co prawda fajnych nie ma, ale zarówno tutaj podwójna celność na tarczy, jak i tutaj celność na hełmie i celność też na broni. Także no, to byłoby coś. Na razie się z tym wstrzymam, ale myślę, że tak to będzie wyglądało na nim. Myślę, że tak. Co do tych artefaktów jeszcze nie zmieniałem na głównych postaciach do areny, ale tak jak mówiłem, tutaj będziemy celować z apotekerem w maksymalną ilość prędkości. Mam tutaj takie budki fajne już na oku. One wypadły jako jedna z nagród za kolejne dni zalogowania i na szczęście buty ze speedem. Także od razu tutaj lecimy z szesnastym poziomem, tylko zabrakło srebra. Pozostałe statystyki też bardzo dobre jak na apotekerego. Mamy dodatkowe jeszcze jedne buty ze speedem, pięciogwiazdkowe, chyba ze smoka. Parę innych ze speedem. Tutaj te trzygwiazdkowe, no nie do końca, ale jeszcze zostawiam. Będziemy się starać tą drużynkę jakoś skomponować. Bo na razie z tym srebrem trochę cienko. No jeszcze dobry roll. Super. Tu również bez zmian, u niej też. Na Basherze postanowiłem założyć set Regeneration. Nie ma to może większego sensu, jeśli chodzi o sam bonus, ale te artefakty miały to, co on potrzebuje, czyli celność, prędkość, celność, prędkość i celność. I jak najwięcej defensywnych statystyk, bo co prawda Basher potrafi przyłożyć, ale ważniejsze jest to, żeby po prostu przetrwał i nakładał swoje debuffy. Zarówno Weaken na pierwszym ataku jest fajny, również to zwiększenie cooldownu przeciwnikom, które też potrzebuje celności, mimo że nie jest to debuff jako taki, to również potrzebuje celności, żeby po prostu działać, a to jest bardzo fajne. No i jeszcze ten debuff na trzeciej umiejętności, więc celność i szybkość to jest to, co u niego chcemy. Jak na razie udało się to osiągnąć. Czekam na jakieś buty i rękawice, najchętniej defensywne, z setu na przykład Accuracy.
czyli tego. Może to będą jego buty. Zobaczymy. W pierwszej kolejności chcę zbudować Apotekarego jak najszybciej, trochę wolniejszą Spirit Host i dopasować War Maiden tak, by była trochę szybsza od Kayla, wolniejsza od Spirit Host i miała jak najwięcej celności. A później będziemy się zajmować całą resztą tych bohaterów. Odwiedziłem też Minotaura parokrotnie tymi postaciami, którymi już wcześniej go odwiedzałem, które miały już jakieś masterki, kluczowymi postaciami, czyli na przykład Kaelem. I u niego mamy jak do tej pory pięć procent crit rate'a więcej i w związku z tym też crit damage będzie opłacalny. Celność dla poisonków. U War Maiden to samo, plus jeszcze inna masterka z drzewka support, mówiąca o tym, że ten bohater będzie miał dwadzieścia, o dwadzieścia więcej celności, jeżeli nie ma żadnych umiejętności na cooldownie. To oznacza, że będzie miał dwadzieścia celności więcej pierwszą umiejętnością, którą atakuje, a u War Maiden jest to właśnie A trzy, czyli skill, który nakłada osłabienie obrony. Ona również na auto zaczyna od tego skilla i no to jest świetna masterka na nią. Apothecary akurat nie dostał żadnych zwojów. Spirit Host zamiast tego, co wziąłem na War Maiden, ona nie potrzebuje celności, accuracy, więc poszedłem w zwiększenie życia i leczenie za każdym razem, kiedy jakiś przeciwnik w każdej rundzie zostanie zabity, po to, żeby po prostu Spirit Host miała trochę więcej przeżywalności. Na Armigerze to samo, co na War Maiden i Kaylu, czyli trochę więcej kryta, trochę więcej obrażeń, trochę więcej celności. To chyba wszystko. Też się wybrałem raz Shield Guardem po to, żeby właśnie móc odblokować tę masterkę, pięć procent więcej szansy na trafienie krytyczne. Bardzo kluczowa rzecz u Shield Guarda i również dziesięć celności po to, by jego pierwszy atak nakładał osłabienie prędkości. No i fajnie. To jest nasza główna drużyna. Jeśli nie zauważyliście, Shield Guard na czwartej gwiazdce już, Apothecary na piątej gwiazdce. Brakuje mi tylko tych eliksirów niebieskich, by podnieść im poziom wyniesienia. Możemy natomiast wynieść Irona Brago.
Czemu nie? To dodatkowe punkty do turnieju, może jeszcze się uda zająć tam miejsce na podium, jakąś nagrodę fajną zgarnąć. I Iron Brago prawdopodobnie będzie w tych naszych drużynach absolutnie wszędzie. Będziemy chcieli go zbudować z jak największą ilością defensywy, z jak największą ilością celności i szybkości. I on będzie nam podnosił wytrzymałość bohaterów w każdym możliwym lochu. Świetne do przechodzenia kolejnych poziomów lochów, do odkrywania nowych etapów gry. Tutaj czeka na nas Exp Boost. Na razie go nie odbierałem, bo siedziałem głównie w smoku, a tam i tak się nie zbiera bardzo dużo doświadczenia. Wolę to zachować na moment, kiedy będziemy siedzieć w kampanii. Co do eventu ulepszania artefaktów, postaram się dotrzeć tutaj do tysiąca punktów, żeby odebrać energię. Nie wiem, czy uda się zrobić cokolwiek dalej. Jeśli tak, to te core hammery też bardzo ważne, ważne są, żeby je odbierać, bo gra ich wcale tak dużo nie daje, a one służą do robienia tych najlepszych artefaktów później. Przynajmniej przy tych setach. Że warto je odbierać, jeśli jest na to szansa, ale specjalnie nie będę gonił, żeby tam jak najwyżej zajść. Co do pozostałych turniejów, tu czeka na nas tylko exp. On dopiero za trzy dni, prawie cztery dni się przeterminuje i wtedy trafi do schowka na sześć dni, także tym się w ogóle nie należy przejmować. A w poz-, przypadku tych pozostałych, no tutaj fajnie byłoby dojść do tych trzech tysięcy z kawałkiem, żeby odebrać sharda. Do fragmentów Brago już nam w ogóle się nie spieszy, ale zobaczymy, jak to z tym wyjdzie. Nawet te browarki tutaj, to się na pewno uda zdobyć, na pewno będę chciał tutaj zakończyć. A jeśli się uda zdobyć niebieski shard, no to tylko lepiej. U smoka już nie staram się zajść dalej. Wystarczy tego siedzenia na smoku na tych pierwszych poziomach. Mimo że jest to fajny loch z najlepszymi artefaktami na początek, to, to już po prostu wystarczy. Zaproszę Was może do Faction Wars. W drużynie Night Revenant mamy już całkiem sporo bohaterów, chociaż jak widzicie aż czterech siedzi w skrzyni. Dajmy im szansę.
Nawet jeśli te nieubrane w żadne artefakty czempiony nie zadają za dużo obrażeń, zawsze nałożą jakiegoś buffa. Zawsze są jakimś tam mięsem armatnim, ale naszym głównym carry jest Tytis, który też czeka jeszcze na dwa pozostałe artefakty. Jak tylko je dostanie, to na pewno was poinformuję o tym, jakie to są artefakty. U niego ponownie jak najwięcej celności i przeżywalności tak naprawdę. A jeśli się uda, no to również obrażenia. Ale na pewno najbardziej chodzi mi w nim o ten debuff osłabienia leczenia. No i jak widać, radzą sobie świetnie. Ciemne elfy mogą farmić już tutaj. A ciekaw jestem, czy uda mi się pokonać bossa. Raczej wątpię, ale może Kael da radę? Spróbujmy. Akurat ostatnie nasze dwa klucze dzisiaj. Czy Kael w lifestealu będzie w stanie to sam w zasadzie przejść? Spirit Host jest super, na pewno pomoże, ale obawiam się, że w walce z samym bossem długo nie przetrwa. Dlatego mówię, że Kael sam, ale może nas zaskoczy Spirit Host. Fajnie byłoby wyeliminować tego pomocnika, ale ona nakłada na nas prowokację. Okej. Teraz może się uda. Jeśli uda się już ją wyeliminować, to kto wie, bo widzę, że Kael zadaje sporo obrażeń, sporo się leczy. Ale ta prowokacja musi przynajmniej na chwilę przestać. No właśnie. No jeśli tak to będzie wyglądać, to na pewno nam się nie uda. Musimy liczyć chyba na to, że pewnego razu jej ta prowokacja nie wejdzie. Ale wchodzi na razie za każdym razem.
No nie ma to sensu. Spróbuję bez auto. Ciekawe, czy uda się jakoś tak te skille oszczędzić, by wyeliminować pomocników. Wtedy już możemy się z nią, z głównym bossem bić. Nie ma sensu zużywać jakichś super wzmocnień. Oj, chyba nie bardzo. Hmm. No widzicie, nic nie mogę zrobić, oni są sprowokowani. Także to chyba jeszcze nie jest pora na bossa. No, raczej jest to strata czasu, słuchajcie. To nic, tutaj możecie sobie wychodzić, przegrywając walki. Klucze do wojen frakcji kasują się tylko wtedy, kiedy jakaś stacja zostanie do końca pokonana. Możemy sobie w zamian za to zainwestować dwa klucze tutaj. No i liczyć na to, że może następnym razem uda się tego bossa pokonać. Może już będą lepsze artefakty na Spirit Host, na Kailu. Może jakiś inny ciekawy ciemny elf wypadnie. Ten tutaj, Retainer bodajże, nie jest najgorszy. Jego być może zbudujemy. Ale wiem, że po prostu w frakcji ciemnych elfów jest tak dużo innych fantastycznych postaci, że nie chcę tak od razu podnosić do trzydziestu poziomów. Wolę mieć już tą ekipę trzech, czterech bohaterów, którzy z nami zostaną do końca gry, jak właśnie Kael, Apothecary, Iron Brago, może War Maiden, może Spirit Host do pięćdziesiątego, wyżej raczej nie ma sensu. I później będzie się można skupić na Faction Wars. Na początku lepiej jest dojść do pewnych sensownych poziomów w lochach i tak dalej. Też drużyna na Clan Bossa to ważna rzecz, którą trochę zaniedbałem do tej pory w pościgu za Ironem Brago. Jak tylko złożymy drużynę na arenę, to naszym następnym zadaniem będzie złożyć drużynę pod Clan Bossa. Tutaj przydają się wszystkie artefakty kradzieży życia, celności, również precyzji.
która jest tutaj na końcu. Percepcji, przepraszam, nie precyzji. Tak, te wszystkie artefakty będą bardzo pomocne przy składaniu drużyny pod klan bossa. Zobaczmy, co tu jeszcze trzeba zrobić. siedem walk w kampanii. Póki jeszcze nie ma zrobionej drużyny do areny, to jak najwięcej tych artefaktów szybkości ten zebrać. Chyba będziemy zaczynali levelować Brago. No, czemu nie? Pasywki jeszcze Brago nie nakłada na nas, bo nie ma trzeciego poziomu wyniesienia. O, przyzwoita tarcza. Że tak sobie jeszcze zrobię sześć walk w kampanii, wtedy zostaną odebrane wszystkie questy. Zbliżamy się również do tygodniowych questów. Te zostały wykonane, zaawansowane. Może na zakończenie zaproszę Was do Clan Bossa. Na pierwszym, najłatwiejszym zrobiliśmy dzisiaj prawie dwa miliony obrażeń. A zobaczmy, ile zrobimy na drugim. Apothecary zastąpił bodajże Warpriest w tym momencie. Warpriest tak naprawdę dawała tylko zwiększenie ataku, jakiś tam heal i bardzo niewiele obrażeń. Natomiast Apothecary na ten moment jeszcze więcej obrażeń niż Warpriest pewnie nie robi. To zbliżone wartości, ale daje buffa wzmocnienia prędkości. Zwiększenia prędkości. Wszystkim. W związku z tym Kael szybciej przechodzi przez wszystkie swoje spele, nakłada więcej poisonów. Tak samo War Maiden częściej, szybciej nakłada osłabienie obrony. Wzmocnienie ataku, które mieliśmy od War Priest, mamy również od Spirit Host, więc przynajmniej one się nie dublują. Spirit Host została z uwagi głównie na zdejmowanie, o właśnie, zdejmowanie debuffów. Także tak ta drużyna na ten moment wygląda, ale ona się będzie jeszcze zmieniać i zmieniać.
No i zbliżamy się już do końca. jeden i cztery miliona. Może być. To nam zapewnia już od razu drugą skrzynkę. Także trzy klucze na pewno zapewnią nam najlepszą skrzynkę w normalnym clanbossie. Jedna oczywiście idzie codziennie na easy i dwie maksymalne nagrody z easy i z normal powinny być zdobywane tutaj regularnie. Że tak to mniej więcej wygląda. Poza kamerą dzisiaj albo jeszcze trochę posiedzę w lochu Minotaura, albo może w tych lochach odpowiadających za eliksirki, korzystając z tego, że nie mam jeszcze X-Boosta. X-Boost będzie jutro po wykonaniu misji i wtedy przejdziemy sobie do kampanii, po farmie trochę więcej. Następnym celem pewnie apotekery do pięćdziesiątego. Generalnie złożenie tej najlepszej drużynki na wszystkie lochy, doprowadzenie ich do sensownych poziomów i zebranie takiej ilości srebra, żeby móc złożyć, e, drużynę na arenę, która będzie składała się z Kayla, War Maiden, Apothekerego i Spirit Host. To by było na tyle, słuchajcie. Dzięki wam bardzo za uwagę, dzięki za wasz czas i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.